Just show me the money, just show me the money. Say less, show me the money, just show me the money. Say less. What you on today? Complaints, questions on your face. They don't change.
Ach, lubię ten dreszczyk przy rozpoczęciu sezonu. To magiczny moment dla wszystkich kibiców piłki. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Wraca polska ekstraklasa. Może nie najlepsza, ale nasza. Przed nami pierwsza kolejka sezonu. Legia Warszawa zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Na pewno chcą dobrze wejść w ten sezon. Oczekiwania spore. Fani i eksperci liczą na to, że zajmą miejsce premiowane grą w pucharach.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. O, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. I głęboka wrzutka w pole karne. Dobrze teraz w obronie, mogło coś z tego być. Teraz strata Legii Warszawa. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Udana interwencja bramkarza. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Oddają piłkę. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże.
Ma cenną umiejętność zastawiania się z piłką. Czeka na wsparcie. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Bramkarz... Nie, nie, nie. To nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
No to mamy 1-0. Jest komu podać. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Spokojna teraz interwencja. Bez trudu sobie tutaj radzi. Okazja, jak marzenie! Niegroźna ta centra. Łatwo chwyta bramkarz. Bez sensu. Prosta strata. Josue. Zobaczmy, co... No, chyba trafi! I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji. Na razie 2-0. No i po ataku, dobra interwencja. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
Śląsk rozpocznie od rzutu wolnego. Gazety sportowe prześcigały się w spekulacjach, ale dostaliśmy już oficjalne potwierdzenie, że Mikel Oyarzabal przeniósł się do Liverpoolu.
Tomku, dla obu stron to jest świetny ruch. Z tak klasowym graczem w składzie będą mocniejsi, a i on powinien... No, teraz zrobiło się groźnie.
I broń! Interwencja bramkarza i piłka trafia w słupek. Josue! I zatrzymał to ładnie. Głęboko w pole karne zagrywa. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Zagranie do Jędrzejczyka. Czy trafi do siatki? Tak jest, proszę Państwa, nie miał litości. Podwyższa prowadzenie do 3 bramek.
Popatrzcie Państwo, przyjmuje piłkę w naprawdę trudnej pozycji, tyłem do bramki, obraca się i pewnie ładuje piłkę do siatki. Co za rozeznanie w sytuacji.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Bardzo dobra interwencja. Fantastycznie wyglądają gospodarze w tej pierwszej połowie, Jacku.
Zdarzają się co prawda tak zwane mecze dwóch różnych połów, ale chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Udana interwencja bramkarza. Głęboka ta centra z narożnika. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Dobra okazja na bramkę. No, świetnie obronione to uderzenie. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Dobre wejście. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dalej jest groźnie. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą 4 bramek. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. No i dowiadujemy się teraz, że padła bramka w spotkaniu Korony Kielce.
Mamy pierwszą bramkę dla kieleckiej Korony. Obecny wynik brzmi 1-0. Mija 47. minuta meczu.
Dziękujemy za tę informację. Udało się przejąć piłkę. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. Czyli będzie zmiana u wrocławian. Nieco luźniej zrobiło się na skrzydle. Wrocławianie powinni to wykorzystać. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Bartosz Slisz. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Strata. Nic z tej kontry nie będzie. Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. To może być gol! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Centra w pole karne. Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę. Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Zdecydowane, twarde wejście teraz. Rzutem wolnym wznowią grę piłkarze Śląska Wrocław. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Offside. Szkoda tej akcji.
Muci. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Okazja może być groźnie. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
Powiększają przewagę. 5-0. Teraz, czy dobrze to wykończy? Piłka dalej w grze. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
A więc pogrom. 6-0. Muci. No i odjechał teraz z piłką. Była szansa na hat-tricka. Szkoda, bo może już się nie powtórzyć.
A może właśnie tak, w tak dobrej formie strzeleckiej jak dziś, być może znajdzie jeszcze kolejny raz drogę do siatki.
Nie tym razem. Strata. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Czy mu się uda? Rzuca się i broni tak jak trzeba. Teraz z rogu na 11 metr. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska. Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Jeśli to trafi, będzie w zasadzie po meczu. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Bramkarz ma tylko dwie strony, w które może się rzucić. Miał 50% szans, a nawet mniej, bo wyczuć intencje to za mało. Tym razem górą strzelec.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ładnie, za plecy obrońców. Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze. Udało się przerwać atak, mogło być niebezpiecznie. Dobry teraz atak na piłkę. Muci. I to jest strata Śląska. To musi być bramka! No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
Sztab szkolenia.
Waiting for the day to break. Turn the page and start again. Looking back's no good for me. Come too far to fall at your feet. I know you think I'm under your spell. And I know you better than you know yourself. We're going nowhere. I wish you well, but I gotta get away from here. Gotta get away from here. Gotta get away from here. Gotta get away. I can't stay.
I'm no, but I'll sell you a dream. By the hope you can remember all of this freedom's long gone. Maybe I did all the end of the week. Doesn't matter what I spend, 'cause she can tell I'm a cheat. One.
Kibice już wchodzą na stadion. Słychać pierwsze śpiewy. Wszyscy. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. Legia Warszawa rozegra mecz przeciwko ekipie Widzewa Łódź.
Od Legii zawsze należy oczekiwać więcej, chociaż obiektywnie to był dobry mecz. Ale postawa defensywy.
To może być gol! Jest uderzenie. Udana teraz interwencja. Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Wszystko wskazuje na to, że
Ale mamy zagrożenie bramki.
A teraz bramka! Pięknie nam to się zaczyna, proszę Państwa!
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Prowadzą zatem 1-0. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Tyle, że w końcu rozbrzmiewa gwizdek. Ta puszczona korzyść nie miała sensu. To niemal transferowa bomba, choć wydawało się, że nic nie wyjdzie z tej transakcji. Co o niej sądzisz?
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik. Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja jak najwięcej.
Muci! Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
2-0. Gramy dalej. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Ciągle pachnie bramką. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
A zatem strzela. Nie, to nie mogło zaskoczyć. Udane wejście, akcja przerwana. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Ma teraz szansę na gola. Okazja za okazją, niewiele brakło, a miałby na koncie hat-tricka.
O to, że jeszcze będzie miał okazję, jestem dziwnie spokojny. Dziś jest jego dzień, a i koledzy, i rywale pomagają.
Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul, rzut wolny. Bardzo niecelna próba strzału z dystansu.
Z takiej odległości strzał musi być mocny i mierzony co do centymetra, a tego o tej próbie powiedzieć się nie da.
Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra?
Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Ależ łatwo teraz minął. Ale jednak atak rozbija się o kolejne zasieki obronne. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Muci. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Twarde wejście, ale bez faulu. Ostatnie pół godziny gry przed nami. To musi być bramka! Ale teraz zamieszanie, słupek, czy ktoś dobije? Tutaj naprawdę brakowało centymetrów, żeby był gol. Piłka jednak zamiast do siatki trafia w aluminium i wpada w rękawice.
Bramkarze często powtarzają, że w ich fachu trzeba mieć też trochę szczęścia.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Niesamowita okazja! Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Ale podanie przejęte. 10 minut do końca tego meczu. Stracona piłka. Przerwana akcja, strata piłki. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
Wszystko tutaj poszło zgodnie z planem.